Witam wszystkich Państwa w kolejnej rozmowie Regionalnego Ośrodka Debaty Międzynarodowej w Olsztynie, prowadzonego przez Olsztyński Oddział Stowarzyszenia Wspólnota Polska. Ja nazywam się Justyna Salmanowicz i moim oraz Państwa gościem będzie pan Adam Hlebowicz, dyrektor Biura Edukacji Narodowej Instytutu Pamięci Narodowej, a także wieloletni prezes Oddziału Pomorskiego Stowarzyszenia Wspólnota Polska. Pan Adam jest historykiem oraz dziennikarzem z wieloletnim doświadczeniem między innymi w regionalnych i ogólnopolskich rozgłośniach radiowych. Jest nam niezmiernie miło, że pan dyrektor przyjął zaproszenie do dzisiejszej rozmowy.
Bardzo dziękuję, witam serdecznie Państwa.
Dzisiaj porozmawiamy trochę o pana ostatniej aktywności i ciekawych wątkach, które niejako wpisują się w nasze zainteresowania. Ale na początek zapytam, co sprowadza pana do Olsztyna, oczywiście oprócz naszej rozmowy, bo wiem, że jest jeszcze jakiś powód wizyty na Warmii i Mazurach.
Tak, właśnie świeżo wróciliśmy z notacji, notacji, czyli takim filmowym dokumentowania, dokumentowaniu świadków, świadków historii. Instytut Pamięci Narodowej zajmuje się historią dwudziestego wieku pomiędzy latami tysiąc dziewięćset siedemnaście a tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt. Oczywiście troszkę wybiegamy czasami w, w przód. I jedną z najważniejszych części naszej działalności no to jest właśnie uratowanie tych relacji świadków, którzy, świadków historii, którzy, no chodzi o to, żeby ocalić to, co oni pamiętają, ocalić dokumenty, które posiadają w swoich zbiorach. I takim świadkiem w Olsztynie jest pani profesor Maria Swianiewicz-Nagięć, czasami używa formy nagięciowa, niezwykły świadek historii, bo to nie tylko córka profesora Stanisława Swianiewicza, świadka Katynia, córka Olimpii z domu Zambrzyckiej Swianiewicz, też bardzo ciekawego badacza etnograficznego. Sama działacz, można powiedzieć, opozycji, Solidarności, zasłużony profesor właśnie tutaj w Olsztynie pewnie pani profesor nie trzeba, nie trzeba przedstawiać. Także jej mąż to też żołnierz wyklęty, człowiek, który wiele wycierpiał, przesiedział w więzieniu. Cała rodzina rzeczywiście fascynująca i ciekawa. I to był powód mojego z ekipą przyjazdu tutaj do Olsztyna właśnie po to, żeby porozmawiać z panią profesor, spotkać się, nagrać. No, muszę powiedzieć, że wizyta przeszła nasze oczekiwania. To, co pani profesor ma w swoich zbiorach, dokumentacja zdjęciowa, bardzo żywy umysł. Pani profesor jest rocznik tysiąc dziewięćset dwadzieścia osiem. Kobietom się nie wypomina wieku, ale to jest po prostu satysfakcja, bo pani profesor zachowuje niezwykłą kondycję, świadomość umysłu, piękno języka polskiego.
Jedną, jednym z wątków naszej rozmowy była również postać księdza Henryka Hlebowicza, którym zajmuję się od lat. Kończę właśnie pisanie kolejnej książki na, na temat właśnie tej postaci. To jest błogosławiony Kościoła katolickiego. Moja daleka rodzina, ale nie, nie mamy takich bliskich powiązań, że jestem w stanie wykazać, że to gdzieś od, od któregoś ze stryjów na przykład mamy tutaj wspólne korzenie. Natomiast niezwykła postać międzywojennego Wilna, człowiek, który był duszpasterzem akademickim środowiska uniwersyteckiego Stefa, Uniwersytetu Stefana Batorego w Wilnie, męczennik drugiej wojny światowej i ciocia pani profesor Swianiewicz-Nagięciowej, Maria Swianiewicz, przyjaźniła się z księdzem Hlebowiczem. W jej zbiorach pozostały fotografie, listy, o tym też żeśmy rozmawiali, więc kilka było tych powodów do, do spotkania, do wizyty w mieszkaniu pani, pani profesor. Poznaliśmy wnuka również, który jest, jak się okazuje, historykiem, więc to wszystko, jak mówię, składa się na taką fascynującą, niezwykłą opowieść.
To bardzo ciekawe, co Pan mówi, a wracając do Pana działalności zawodowej, tak jak już powiedzieliśmy, jest, już, jest Pan od kilku lat dyrektorem Biura Edukacji Narodowej w Instytucie Pamięci Narodowej. Proszę nam powiedzieć, zdradzić, na czym polega praca Pana biura, jakie są główne zadania i może jakieś ciekawostki z tym związane.
Jak sama nazwa wskazuje, Biuro Edukacji, a zatem <laughs> zajmujemy się edukacją, chcemy docierać skutecznie z przekazem historycznym do najmłodszego pokolenia Polaków, do tych, którzy dopiero zaczynają swoją ścieżkę edukacyjną, do tych starszych, do maturzystów, do studentów, do każdego, tak szczerze mówiąc, bez względu na wiek. Jeżeli ktoś chce poznawać polską historię najnowszą, to, to tego jest właśnie nasze biuro. Staramy się w tych młodych ludziach wzbudzić takie uczucia jak duma z polskiej historii, z tego, do jakiego narodu przynależymy, uczyć postaw patriotycznych. To nic nie ma wspólnego z ksenofobią, z jakimiś różnymi zarzutami. Można być dumnym Polakiem i patrzeć bardzo szeroko na świat, dostrzegać inne narodowości, inne nacje. Taka, jaka była nasza historia wielonarodowej Rzeczpospolitej. W jaki sposób to realizujemy? A, tu jeszcze musimy dodać, że jednym z kierunków, ważnych kierunków naszego docierania są również Polacy poza granicami kraju. Temu służą między innymi przystanki Historia, które są usytuowane w jedenastu miejscach na świecie, od Stanów Zjednoczonych zaczynając, przez różne kraje europejskie, przez Londyn, Brukselę, ale również Zaolzie, czyli Czechy i oczywiście Wschód, czyli Wilno, Dyneburg, Lwów, Żytomierz, Grodno. Tam także staramy się być. Tych przystanków Historia zagranicznych byłoby już więcej, gdyby nie pandemia, bo mieliśmy kolejne plany związane z Niemcami, tam miały powstać trzy kolejne ośrodki z Irlandią, z Węgrami, Budapesztem, ale mam nadzieję, że spokojnie także tamte przystanki Historia otworzymy i będą normalnie funkcjonowały. No i ktoś może zapytać się, w jaki sposób działamy. Staramy się do tych umysłów młodych ludzi docierać w sposób nowoczesny, czyli przemawiać takim językiem, który oni rozumieją i który im odpowiada. Stąd na przykład gry historyczne na komórkę, stąd gry planszowe, bardzo popularne w Polsce i które skutecznie staramy się rozpowszechniać i ciągle wypuszczać w świat nowe propozycje, jak ostatnia na przykład O R P Orzeł, czyli można wcielić się w podwodniaka okresu wojny i stoczyć parę fascynujących bitew, poznać dzięki temu historię. To także filmy, filmy animowane, tak jak znany film na całym świecie, tak możemy powiedzieć. Film, który zobaczyło właśnie tej publiczności rozlokowanej na wszystkich kontynentach ponad dwadzieścia milionów ludzi. Film przygotowany w kilkunastu wersjach językowych, film o tytule Niezwyciężeni, ale to także filmy dokumentalne, które staramy się, w których staramy się pokazać zarówno wybitne postacie, a często nieznane, jak genialny matematyk z Podlasia Józef Marcinkiewicz, ofiara Katynia, czy też pewne zjawiska, pewne zdarzenia, jak choćby paszporty Paragwaju, czyli zupełnie nieznana historia, kiedy to w czasie drugiej wojny światowej polski rząd londyński, polscy dyplomaci, polski, polskie M S Z pomagało polskim obywatelom żydowskiego pochodzenia, żeby otrzymali paszporty krajów Południowej Ameryki i mogli uciec z okupowanych terenów, przeżyć po prostu drugą wojnę światową. Tych ofert jest, jest bardzo dużo. Zapraszam do odwiedzenia naszej strony edukacja i p n kropka gov kropka p l. Tam jest pełen zakres tego, co mamy, wystawy, filmy, szkolenia, także bardzo bogata oferta dla nauczycieli i zachęcam do współpracy wszystkich, zarówno nauczycieli, jak i młodych ludzi, wszystkich zainteresowanych historią. Myślę, że dzięki spotkaniom z I P N-em można naprawdę przeżyć fascynującą historię i do tego gorąco zachęcam.
To faktycznie bardzo interesujące i rzeczywiście ta oferta jest bardzo bogata. Z całą pewnością na pewno powiązane jest to z Pana zainteresowaniami. Chciałabym zauważyć, że działalność, o której Pan wspomniał, upowszechnienie pozytywnej wiedzy na temat najważniejszych historycznych wydarzeń dla naszej ojczyzny, czy też popularyzacja również za granicą historii Polski, to działania, które cenimy oraz podejmujemy jako ośrodek. My koncentrujemy się na dyplomacji publicznej, czyli na tak zwanym soft power. Nawet ostatnio miałam ciekawą rozmowę na ten temat, między innymi z kolegą z R O D M Rzeszów. A więc chciałabym teraz zapytać, jak Pan zapatruje się na stosunek do historii naszego kraju za granicą? Ostatnio coraz częściej jest ona obiektem celowej wręcz akcji zakłamującej na przykład takie elementy jak udział Polaków w drugiej wojnie światowej, czy rola i pozycja naszych rodaków na dawnych kresach Rzeczpospolitej. Poproszę o opinię, a także o sugestie, jak możemy ten stan poprawić.
Przez pięćdziesiąt powojennych lat nie byliśmy jako państwo, jako naród, narodem w pełni wolnym. Byliśmy uzależnieni od wschodniego imperium, dodajmy, z ideologią komunistyczną. W związku z tym to, w jaki sposób mówiono przez te wszystkie lata powojenne o Polsce, o polskiej historii, o udziale Polaków w drugiej wojnie światowej, podlegało różnym zakłamaniom, przekłamaniom, to znaczy inni opowiadali tę historię, a nie my sami. Jak się okazuje, także w wolnym świecie, tym, do którego żeśmy tęsknili, powstały różne nieprawdziwe opowieści na ten temat, które no, z jednej strony pomniejszały udział Polaków na przykład w walce zbrojnej, jeśli chodzi o, o wysiłek naszego narodu w zmaganiach z okupantami różnymi tego czasu, jak i pewne mity, które zaczęły gwałtownie narastać w ostatnich latach, na przykład jeśli chodzi o relacje polsko-żydowskie. W związku z tym, co można zrobić i jak, jak to zmieniać? To nie jest łatwe, minęło trzydzieści lat już naszej niepodległości, żyjemy w wolnym kraju, ale nikt nie zasypia gruszek w popiele. Pamiętam takie dyskusje na, na festiwalu filmów historycznych przed paru laty, kiedy jeden z publicystów mówił, a po co prowadzić politykę historyczną, że, że to jest nikomu niepotrzebne. No, jest tak jak jest, przyjmijmy, że tą historię wszyscy przyjmują tak, jak sobie ją tam przeczytają, zobaczą na filmach, przeczytają w książkach, zostawmy, zostawmy to. To jest nieprawdziwy sposób rozumowania. Jak patrzymy na kraje, nie tylko na te wielkie, na tych naszych wielkich sąsiadów, wielkich w sensie terytorium czy potencjału, który mają, czyli Niemcy, Rosję. Każdy kraj, czy to Francja, czy to Holandia, kraje mniejsze, jak Austria, jak Szwajcaria, jak kraje skandynawskie, każdy prowadzi jakoś swoją politykę historyczną i można zadać pytanie, dobrze, no ale o co chodzi w tej polityce historycznej? Nie chodzi o zakłamywanie, nie chodzi o to, żeby mówić nieprawdę. Chodzi o to, żeby to, co my wiemy, to, co my żeśmy ustalili na podstawie badań naukowych, na podstawie badań historycznych, ale nie tylko, również socjologicznych, psychologicznych, filozoficznych, żeby tą, te nasze ustalenia, wyniki badań naukowych dzielić się po prostu z innymi, pokazywać, że, że według nas ta, ta rzeczywistość tak wyglądała, zwłaszcza że no, można powiedzieć, nikt nie odpuszcza i każdy chce się, pod, mówię o krajach, chce się pokazać trochę w lepszym świetle. Weźmy Niemcy, no, które prowadzą bardzo usilną narrację od wielu lat, taką odbrązawiającą historię drugiej wojny światowej. No, my też byliśmy ofiarami, przytoczmy jakby taką tezę. Oczywiście, że byli ofiarami, nikt o tym nie, nie zapomina, natomiast nie można zapomnieć o początku, że to Niemcy byli sprawcami i oni wywołali, oni doprowadzili do drugiej wojny światowej. Kiedy obserwujemy to, co się dzieje na wschodzie, jakby zakłamywanie podstawowych zupełnie faktów. Kiedy zaczęła się druga wojna światowa? My wszyscy wiemy, pierwszego września tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku atak Westerplatte, słynne bombardowanie Wielunia. Na wschodzie, w byłych, w wielu krajach byłego Związku Sowieckiego, a w dzisiejszej Rosji, mówi się nie, wojna zaczęła się dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. To nieprawda, <laughs> bo, bo przecież był pakt Ribbentrop-Mołotow, to dwóch naszych sojuszników porozumiało się w sposób tajny i, i wspólnie nas zaatakowali, jedni pierwszego września, drudzy siedemnastego września. To wszystko trzeba badać, to wszystko trzeba pokazywać światu, o tym trzeba mówić i nie ma tutaj zgody na to, żeby milczeć. Trzeba mówić mocnym głosem to, co się ustaliło, robić także rzeczy, które są potrzebne w takiej kulturze codziennej, prawda? Robić dobre filmy, robić filmy fabularne, robić animacje. Właśnie to, co robi między innymi biuro, którym kieruję, przygotowywać taką ofertę dla młodych ludzi, żeby oni poznali tą polską historię, żeby się z niej nauczyli tego, co było w nas wielkie, także pokazywać te, te złe strony. Historia żadnego narodu, żadnego państwa nie jest tylko i wyłącznie jednoznaczna. Są tam również um, takie rzeczy, które, które nie są chwalebne, ale pokazywać je we właściwych proporcjach.
Faktycznie musimy przypominać tą historię i Na pewno jest jeszcze pole do działania. A teraz wspomniałabym o Kresach. Na tym polu ma Pan też dużo osiągnięcia, do których trzeba zaliczyć artykuły i książki poświęcone tej tematyce. Przykładem może być tutaj chociaż ostatnia pozycja wydawnicza pod tytułem Zostali na Wschodzie, w której opisuje Pan losy polskich inteligentów, którzy po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku postanowili pozostać na terenach dawnego Związku Radzieckiego. Proszę nam opowiedzieć, skąd u Pana takie zainteresowanie i dlaczego akurat ten obszar badawczy jest tak ważny dla Pana?
Hmm. Trochę pewnie było w tym przypadku, w tym początku odkrycia wschodu Kresów. Wzięło się to rzeczywiście od postaci księdza Henryka Hlebowicza, o którym przeczytałem w czasie studiów. Znalazłem jego artykuł i się zastanowiłem, co to za postać. On urodzony w Grodnie, potem rodzina zesłana do Orenburga, czyli na terenie dzisiejszej Rosji, potem Wilno, potem tragiczna śmierć w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku koło Borysowa jako duszpasterz na tych terenach, które wcześniej były włączone w obręb Związku Sowieckiego. I tak się zaczęła ta fascynacja. Zacząłem drążyć także swoje korzenie rodzinne. Ja urodzony w Gdańsku, mój ojciec w Toruniu, ale już dziadek urodzony w, na Syberii, w Baszkirii dokładniej rzecz biorąc, więc jeszcze przed Uralem, pradziadek, prapradziadek w Lubartowie. Każdy, każde pokolenie rodziło się gdzie indziej, ale generalnie te korzenie związane z Grodzieńszczyzną, z Wileńszczyzną, jeszcze wcześniej z okolicami Witebska i, i Smoleńska. Zaczęło mnie to, to ciekawić, prawda? Skąd myśmy się wzięli, jak to się stało, żeśmy się przenieśli, skąd takie nazwisko pisane przez, przez samo H, a, a więc nie od chleba, tylko od kogo? No od, od imienia Gleb. Syn Gleba był Glebowiczem, twardo wymawiany, tak powstało nazwisko. W czasie tych pierwszych podróży jeszcze, kiedy pojechałem tam w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku po raz pierwszy, jeszcze istniał Związek Sowiecki, poznałem fascynujących ludzi, Polaków, ale nie tylko, niezwykłych Litwinów, Białorusinów, Żydów, Ormian, Tatarów, Ukraińców, Rosjan. I tak mnie ten świat wciągnął, że zacząłem pisać o tym. Napisałem rzeczywiście zdecydowana większość moich piętnastu książek to, to książki poświęcone tamtym terenom. Pytała Pani o tą najnowszą, czyli Zostali na Wschodzie, Słownik Inteligencji Polskiej. Mogę powiedzieć, że to taki projekt, nad którym pracowałem, wokół którego chodziłem już od ładnych dziesięciu lat. Miałem taki pomysł, że kiedy właśnie w czasie tych podróży spotykałem tych ludzi, wielu tych bohaterów, których opisaliśmy w, w tej, w tej książce, mówię opisaliśmy, bo to dzieło zbiorowe czternastu autorów, a w sumie to już około trzydzieści osób pracuje nad, nad tą publikacją.
Drugi tom jest praktycznie gotowy. To stwierdziłem, że bardzo mało wiemy o tych ludziach. Ludzie, którzy w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku podjęli decyzję, że nie wyjeżdżają do tej nowej Polski, zostają we Lwowie, w Wilnie, w Grodnie, w Baranowiczach i jeszcze dalej w Kijowie, w Mińsku, w ówczesnym Leningradzie, czy w Moskwie, czy na Syberii. I to, że ci ludzie są tacy zapomniani, że oni walczyli o polskość, uczyli potajemnie języka polskiego, chronili polskie cmentarze, miejsca pamięci narodowej, a właściwie nie mają pomników. Nikt o nich nie, nic nie, niczego nie napisał, poza wyjątkami. I to była taką inspiracją, że trzeba pozbierać te życiorysy, spróbować opisać, niech ten, te książki, planowane są cztery tomy, będą takim swoistym pomnikiem dla tych ludzi. No właśnie, różne instytucje odmawiały w finansowaniu tego projektu. Na szczęście udało się w Instytucie Pamięci Narodowej. Mamy pierwszy tom, jak mówię, drugi tom praktycznie gotowy, dwa co najmniej jeszcze przed nami. Pewnie będziemy kończyć na tomie czwartym, gdzie opiszemy tych ludzi żyjących, którzy odbudowywali tą polskość w końcu lat osiemdziesiątych, a początku lat dziewięćdziesiątych. I muszę powiedzieć, że stworzył się z tego rzeczywiście duży obszar badawczy, co jest fascynujące dla historyka, że jest to rzecz do tej pory nieopisana, nieodkryta. Jest to taka terra incognita. Wchodzimy na taki grunt, gdzie dla mnie samego, który siedzę w tej tematyce od trzydziestu lat, odkrywam nowe postacie i takie formy działalności Polaków za wschodnią granicą na terenie byłego państwa sowieckiego, że sam jestem zdumiony, że było to możliwe i tym bardziej to zachęca do tego, żeby drążyć dalej, szukać dalej. Bardzo się cieszę z tych wszystkich współpracowników, którzy dołączyli do, do tego zespołu. To są profesorowie z, można powiedzieć, z całego kraju, a także badacze, dziennikarze, działacze polscy z tych krajów, które opisujemy, z Litwy, Łotwy, Białorusi, Ukrainy, Rosji. To jest bardzo cenne, że, że powstało takie dzieło, że powstaje, że się tworzy właśnie taki konglomerat różnych sił, które zmierzają w, w, w jednym celu, żeby opisać pewnie około czterystu do pięciuset biogramów tych ludzi powstania.
Także to rzeczywiście bardzo potrzebne i ważne, interesujące, można powiedzieć. A na koniec naszej rozmowy myślę, że nie będzie Pan miał za złe, jeżeli zdradzimy, że niebawem w Domu Polonii w Warszawie odbędzie się oficjalny wieczór autorski promujący Pana książkę. Chcielibyśmy poprosić w imieniu Olsztyna i mieszkańców regionu, ażeby również Olsztyn, w którym mamy wiele osób związanych z Kresami, mógł być miejscem autorskiego spotkania.
Bardzo chętnie do Państwa przyjadę. Mamy takie plany, żeby kilka miejsc w Polsce, kilka miejsc na wschodzie, tych, tych właśnie naszych głównych ośrodków do dzisiaj życia polskiego, czyli Wilna, Grodna, Dyneburga, Lwowa, Żytomierza, żeby tam się odbyły promocje, ale tutaj oczywiście będziemy pamiętać o kraju, Olsztyn, Warmia, szerzej patrząc Warmia, Mazury, to jest miejsce osiedlenia się bardzo wielu kresowiaków.
Mhm. Mhm.
Jeden z naszych współautorów, profesor Henryk Stroński, to współautor książki, profesor miejscowego uniwersytetu, człowiek wywodzący się z Tarnopolszczyzny, świetnie znający tamtejsze realia, więc będzie to świetny pretekst, żeby zaprosić pana profesora, zaprosić innych ludzi, zaprosić kresowiaków, zaprosić także młode pokolenie Polaków, bo też do nich adresujemy tą, tą książkę, żeby poznać właśnie te życiorysy i wyciągnąć z tego taką konkluzję, że nie ma takiej sytuacji, która wydaje się bez wyjścia, wydaje się beznadziejna, z której nie można by zbudować czegoś ku nadziei, że, że może być lepiej, że można coś ocalić, że można przetrwać, że może polskość w tym wypadku, polska kultura, polski język nadal funkcjonować, mimo tego, że tak jak mówię, wydaje się, że sytuacja jest beznadziejna, zamknięta i nie ma żadnych szans. A zatem już dzisiaj Państwa zapraszam. Mam nadzieję, że spotkamy się w Olsztynie na takim spotkaniu. Bardzo chętnie będę z Państwem rozmawiał.
Ja dziękuję bardzo za interesującą rozmowę oraz deklarację odwiedzenia naszego miasta przy okazji promowania książki. Naszym widzom serdecznie dziękuję za poświęcony czas i przypomnę, że rozmawiałam z panem Adamem Hlebowiczem, dyrektorem Biura Edukacji Narodowej Instytutu Pamięci Narodowej oraz prezesem Pomorskiego Oddziału Stowarzyszenia Wspólnota Polska. Do zobaczenia, pozdrawiamy z Olsztyna.
Bardzo dziękuję. Do zobaczenia.